Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Norbi, kolejny Armored Warfare News. W miesiącu marcu będziemy mieli coś takiego, co nazywa się marcowe <clears throat> szaleństwo, przepraszam bardzo. I co my będziemy mieli w ramach tego otoż marcowego szaleństwa? Tu macie ni mniej, ni więcej czołg, który nazywa się pokrótce Puma, ale do niego jeszcze dojdziemy. Pomiędzy siódmym marca a czwartym kwietnia dwa tysiące szesnastego roku będziecie mogli wziąć udział w następujących wydarzeniach. Po pierwsze, polowanie na kredyty. Musicie wygrać pięćdziesiąt bitew P V P, czyli bitew z drugimi przeci-, przeciwnikami, nie z botami. I jeżeli wygracie pięćdziesiąt bitew, dostajecie, dostaniecie w nagrodę milion kredytów. Misję można powtórzyć cztery razy i łącznie możecie zarobić cztery miliony kredytów, a jak wiadomo, kredyty w Armored Warfare to jest dużo większa bolączka aniżeli, aniżeli exp. Dodatkowo liczą się tylko bitwy podczas wydarzenia, czyli wydarzenie trwa od siódmego do marca do czwartego kwietnia, więc bitwy w tym czasie rozegrane się tylko będą liczyć. Nagrody zostaną przyznane po zakończeniu wydarzenia, czyli nie będzie to na zasadzie takiej, że robiliśmy pięćdziesiąt bitew i od razu mówimy, że gdzie jest nasz milion kredytów, tylko będą rozdawane, yy, będą rozdawane po zakończeniu wydarzenia, czyli prawdopodobnie czwartego bądź też piątego ma-, piątego kwietnia będziecie mieli wtedy, dostaliście nagle milion, dwa, trzy bądź też nawet cztery miliony kredytów. Tydzień wydarzenia zaczyna się o godzinie dziewiątej w poniedziałek. Dodatkowo to jest opcja numer jeden. Dodatkowo opcja numer dwa, ewentualnie wydarzenie numer dwa, walka o premium. Wydaj, wygraj sto bitew P V P podczas wydarzenia i zdobądź nagrodę w postaci czternastu dni premium. Liczy się każda wygrana bitwa w trakcie wydarzenia. Każda wygrana bitwa w trakcie wydarzenia. Czas premium zostanie przyznany po zakończeniu wydarzenia i liczą się tylko bitwy podczas wydarzenia. Nagrody zostaną przyznane po zakończeniu wydarzenia, czyli grając sobie i zdoby-, polując na kredyty, robicie sobie na przykład, wygrywacie pięćdziesiąt bitew, potem wygrywacie następne pięćdziesiąt bitew, dostajecie dwa miliony kredytów, ale jeszcze dodatkowo czternaście dni premium. Ma-, Prawdopodobnie będzie to też wyglądało w ten sposób, jak standardowo w Armored Warfare, że będzie to przyznane w postaci bonusu, który będziecie mogli sobie uruchomić, kiedy wam będzie pasować, a nie kiedy to będzie pasować twórcom gry.
Główna nagroda, jeżeli wygracie sto pięćdziesiąt bitew P V P w trakcie wydarzenia, czyli tak jak powiedziałem, od siódmego do czwartego, od siódmego marca do czwartego kwietnia, dostajecie czołg o nazwie B W P jeden M Puma. Oczywiście wszyscy wiedzą doskonale, co to za pojazd. Jest to pojazd premium, polski pojazd premium i w dodatku jest to pierwszy polski pojazd. Bardzo fajna zabawka, bardzo dobry pojazd i jednocześnie pojazd, który już dawno był zapowiadany, że możecie go zdobyć tylko i wyłącznie w momencie, kiedy będziecie mogli dostać się o jakichś streamerów, o youtuberów, o i bądź też w ramach jakiejś misji. Teraz ta misja będzie trwała prawie miesiąc czasu i będziecie musieli rozegrać sto pięćdziesiąt bitew P V P. Dużo, niedużo, dla porównania policzcie sobie, ile trzeba było rozegrać bitew, żeby zdobyć, e, F V czterdzieści dwa zero dwa i zrobić czterysta pięćdziesiąt tysięcy, czterysta pięćdziesiąt tysięcy obrażeń. I to w dodatku na czołgach od ósmego do dziesiątego poziomu. Tutaj nie będziecie mieli żadnego, e, ograniczenia, czyli możecie, w-, m, możecie grać na zasadzie takiej, że, y, przegry-, giniecie, bierzecie sobie inny pojazd i robicie następną bitwę. Musicie wygrać po prostu sto pięćdziesiąt bitew. Oczywiście mówi się prosto, czasem bywa gorzej z tym wygraną, ale o cóż, od tego jest prawie miesiąc czasu, żeby spróbować i próbować, żeby zdobyć ten pojazd. Naprawdę pojazd jest świetny, a mam nadzieję, że Wam się podoba tego typu maraton i będziecie czynnie brali udział. sto pięćdziesiąt bitew wygranych to nie jest tak w sumie dużo. Tym bardziej, że na razie tutaj nie ma nigdzie informacji o tym, że trzeba, y, porobić, y, te wszystkie misje po kolei, czyli na zasadzie takiej, że macie na przykład zrobić pięćdziesiąt bit misji, pięćdziesiąt bitew w jednej misji, dopiero po zakończeniu pierwszej uaktywnia wam się druga i tak dalej. Nie, prawdopodobnie w jednym momencie możecie grać i zrobić sobie jednocześnie jej pierwszą, drugą i trzecią misję. To jest właśnie plus i mam nadzieję, że rzeczywiście, że w ten sposób to będzie wyglądać. Podoba wam się tego typu zabawa, te-, tego typu rozgrywka? Bierzecie w niej udział. I ja wam mówię do usłyszenia. Mam nadzieję, że za niedługo będę miał znowu jakieś kolejne dobre, ciekawe informacje z Armored Warfare. Dzięki. Trzymajcie się.